Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na pięciominutowej rozgrzewce. Idealny trening na rozpoczęcie dnia albo na rozpoczęcie naszych dalszych treningów. Do zobaczenia na macie. Mua! <laughs> Stańcie na szerokość bioder. Zaczniemy od szyi. Takie obszerne, powolne krążenie w jedną stronę. Miękkie ciało, miękkie kolana. Możemy zamknąć oczy i w drugą stronę na dobre rozpoczęcie naszej ekspresowej rozgrzewki, którą możemy wykonać przed każdym treningiem. Zostajemy w rozkroku i krążenia barków z takim ugięciem nóg. Znowu szukamy miękkości, chcemy rozgrzać całe ciało i jak najobszerniej do tyłu. Pępek delikatnie podciągnięty do kręgosłupa, uśmiechy na buziaku są i uwaga, zmiana kierunku do przodu. Mhm. I nie boimy się tych ruchów, chcemy, żeby one były jak najobszerniejsze. Cztery, trzy, dwa, jeden. Podnoś kolana i zaczynamy krążenia ramionami. Rozgrzewamy stawy barkowe, rozgrzewamy nasze nogi, całe ciało. Mhm. Wysoko kolano i cztery, trzy, dwa, jeden i przód. Krążenia ramionami do przodu, znowu jak najobszerniejsze. Chcemy jak najwięcej powietrza zgarnąć naszymi ramionami. I cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, stań w szerszym rozkroku i heel back, pięta do pośladka, trochę dynamiki. Rozgrzanie to rozgrzanie. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze chwila. Mhm. I mocne zgięcie w kolanie, tak żeby faktycznie ta pięta uderzyła o pośladek. Sześć i pięć i cztery, super, trzy i dwa i jeden. Doskonale, połóż ręce za uszami. Będziemy teraz zbliżać kolano do łokcia bokiem i przodem. Bokiem i przodem. Mhm. Bioderka również rozgrzewamy. Skręty w kręgosłupie, skręty w brzuchu. Aha. Nie pochylaj się do przodu. I jeszcze troszeczkę walczymy. Mhm.
Hop, hop, bok, bok, skos, skos i bok, i bok, i skos, skos i bok, i bok. Zostań w rozkroku. Będziemy robić skłony boczne z takim mocnym wyciągnięciem boków tułowia. Mhm. Nie pochylaj się do przodu, nie pochylaj się do tyłu, tylko właśnie skłaniamy się do boku. I teraz uwaga, robimy skłon i takim obszernym ruchem okrąg całego tułowia patrzymy za dłonią i wracamy do skłonu. To samo druga strona, skłon i przechodzimy takim okręgiem dołem do boku. Jeszcze raz. Mhm. Skłon i prowadzimy wzrok za dłonią. I ostatnie powtórzenie. Hop. Doskonale. Wow. To lubimy. Ok. Będziemy teraz unosić nogę, ramiona wysoko. Hop. Mhm. Tylko też, żeby to nie była taka tylko siła zamachu, tylko żeby trochę rozgrzać nasze mięśnie brzucha. I wydech, wydech, wydech. I jeszcze troszeczkę. Aj, jak Wam? Dobrze? Doskonale. I jeszcze sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostańmy z przodu maty i będziemy robić wypady w tył. Mm, tak, żeby kolano zbliżyć blisko maty. Aha, mięśnie nóg, mięśnie pośladków niech również się rozgrzewają. Jeszcze chwila. Brzuch delikatnie napięty. Mam nadzieję, że czujecie już, że nasze ciało jest gotowe do dalszych ćwiczeń, do których już serdecznie zapraszam. Mm. To jest to, co lubimy. Ale jeśli macie dzisiaj tylko pięć minut, to taka rozgrzewka jest też świetnym początkiem dnia na przykład. I jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Zostań w szerokim rozkroku i teraz będziemy przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Super. Z jednej nogi wypchnij biodro do tyłu, wyciągnij klatkę piersiową w przód i kołyszemy się. Trzy i dwa i jeden. Podnieś się. Palce pięty, palce pięty, palce pięty. Weź głęboki wdech nosem, dłonie do góry, wydech, opuszczam. Jeszcze raz wdech nosem, spójrz na dłonie, wydech w dół. I moi drodzy, To jest ten moment, kiedy możemy powiedzieć dwa magiczne słowa. Nasza pięciominutowa rozgrzewka za nami, czyli trzy, dwa, jeden. Mamy to! Woo, woo, woo! Jak Wam było? Rozgrzane ciało? Jesteście gotowi na dalsze treningi? Serdecznie Was zapraszam. Tutaj pojawią się linki do kolejnych ćwiczeń. No i co? Lecimy dalej. Do zobaczenia. Mua! Ha, ha!